Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa.
Co wytrąciło cię z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
No i się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Fame MMA 16. Jest ze mną Wiki Jaroniewska, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, hejka wszystkim.
Wiki, Wiktoria, jak wolisz?
Obojętne mi to. Może być Wiki, bo chyba szybciej wchodzi w ucho i łatwiej tak wymawiać tą ksywkę po prostu.
Wiki, jak się czujesz po konferencji?
Słabo. Zadali mi takie pytanie niefajne, myślę, że dla kobiety i nie wiedziałam, jak mam na nie zareagować i jak mam odpowiedzieć.
Co to za pytanie było?
Coś w stylu komentarzy na temat mojego sposobu ubierania się, czy zdjęć na Instagramie, że są zbyt odważne. No po prostu ludzie przez to mnie hejtują.
Ludzie cię hejtują przez to, że zdjęcia są odważne?
Czy one w ogóle są odważne? Zacznijmy od tego, no nie są nawet odważne. Tak, hejtują mnie przez to, że jestem szmatą, dziwką, kurwą i tym podobne, ponieważ, nie wiem, zobaczą kawałek cycka.
Dlatego, że ubierasz się odważnie, że masz odważne zdjęcia?
Tak, dokładnie tak.
To znaczy, że jeżeli oglądają ludzie film, zdjęcia, gdzie występuje aktorka czy modelka, to też nie powinno być takich rzeczy. Sztuka nie powinna istnieć.
Chyba nie. I chodziło też głównie o to, że profil Fejmu został zbanowany przez jakieś moje odważne zdjęcie i ja nawet nie wiem, o jakie zdjęcie chodzi i Sylwek Wardęga mówi mi coś o tym, a ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, pierwsze słyszę, ale faktycznie jest zbanowany.
Bardzo odważne były w takim razie.
Nie były właśnie w ogóle odważne, to jest najlepsze.
Nie rozumiem. Jak to zbanował?
Ja nie mam...
YouTube?
Nie, Instagram. Za jakieś zdjęcie, tak.
Instagram?
Ale nie wiem, o co chodzi w ogóle też.
A to jest bardzo dziwne, bo dziewczyny tam wrzucają, większość dziewczyn wrzuca bardzo odważne zdjęcia na Instagramie.
Wiem, widziałam nawet jakkolwiek takie, wiesz, rozbierane tutaj na górze, bez góry w ogóle, a zostało zbanowane normalnie zdjęcie w ubraniu albo, nie wiem, co najwyżej w stroju kąpielowym, ale czy to jest coś złego, jak dodam zdjęcie w stroju z wakacji? Nie, ale jestem za to bardzo hejtowana. Dlatego dzisiaj cała się zakrałam, żeby po prostu już nie było takich komentarzy.
Ale bardzo ładnie wyglądasz, ja już ci zwróciłam uwagę.
A dziękuję, tak, pamiętam.
Pamiętasz, jak tylko weszłaś? Ja mam bardzo podobny kostium i wiesz co? Któregoś razu umówimy się razem, nałożymy takie.
Dobra, i zrobimy sobie fajne foto.
Tak.
Odlotowe agentki.
Mam naprawdę biały kostium dostałam od koleżanki ostatnio, mojej ulubionej, kochanej Sylwiunia Szczepańska. Dziękuję ci pięknie. Mam już dwa od niej takie wdzianka.
<laughs> Pozdrawiamy. No.
No to wróćmy do konferencji. Co sądzisz o swojej przeciwniczce?
Lubię ją, my się lubimy, my mamy walkę czysto sportową, wiem, że to może jest nienaturalne, jak mówię coś takiego na wywiadzie, bo każdy tutaj się raczej ciśnie, ale nie, lubię Marti, uważam, że jest bardzo w porządku, taka sympatyczna, wesoła, coś takiego jak ja. Jesteśmy w sumie troszeczkę podobne charakterem do siebie.
Też tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o twoją poprzednią walkę z Laluną. Powiedz mi, jakie opinie, co czytałaś w sieci, co ludzie pisali?
Na początku były same pozytywne opinie, totalnie wszyscy zaskoczeni, tak, ale później gdzieś tam Laluna zaczęła na swoich mediach społecznościowych mówić, że jej uciekałam, uciekałam i ludzie to podłapali i też zaczęli później mi tak pisać, ale tak jak mi wszyscy mówią, za x czasu nikt nie będzie pamiętał, czy uciekałam, czy nie wiadomo co zrobiłam, a to, że wygrałam tą walkę i faktycznie wczoraj byłam w Energylandii i dwójka osób pracujących tam, jeden mi zbijał pionę za obicie mordy Lalunie, tak powiedział dosłownie.
Walka wygrana.
Ludzie w ogóle tak do mnie mówią nawet na ulicy, o to ta co obijała mordę Laluny, więc <laughs> wow. A druga pani właśnie też kojarzyła, że walczyłam z Laluną i że wygrałam i tam gratulowali mi. I bardzo dużo osób do tej pory mi właśnie gdzieś tam nawet na mieście jakiś nieznajomy gratuluje tego, że wygrałam, więc raczej jest pozytywny odbiór. A taki wiesz, takie hejty w internecie, że uciekałam, no kurde, to jest MMA, a nie klatka rzymska, no w klatce też rzymskiej można jakby praktykować MMA, ale to był oktagon, pełna walka, pełna MMA, więc uważam, że zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, aby wygrać, a miałam tylko 2 tygodnie na przygotowania, bo właśnie Laluna nigdzie o tym nie wspomina, że miałam 2 tygodnie na przygotowania.
Chyba wspomniała.
Ale jak są takie Q&A teraz, to w ogóle o tym nie piszę, że było 2 tygodnie na przygotowania, tylko już wiesz, mówi, że uciekałam, ale nie rozwija tej historii jakby, wiesz o co chodzi.
To uciekałaś czy nie uciekałaś? Taki był game plan?
Taki był game plan.
Wymęczyć oponentkę?
Tak, dokładnie <laughs> tak, dokładnie tak. Cofać się, proste ciosy, no nic więcej nie umiałam, więc nie wiem, ty trenujesz też MMA.
Sprytnie. Tak, troszeczkę.
Tak, widziałam gdzieś tam na internecie.
Ale miałam teraz długą przerwę niechcący i wracam szybko, bo stęskniłam się.
No fajne, fajne jest MMA bardzo. Nie, taki miałam plan po prostu, żeby czekać bardziej na jej ciosy, gdzieś tam może faktycznie się ciosać, cofać i przede wszystkim unikać tych obaleń. No udało mi się to zrealizować. Cieszę się, że wygrałam, chociaż sama nie byłam pewna werdyktu, ale ja cieszyłam się, że przeżyłam. Ja wychodziłam do piosenki Jerzyk, więc, bo chciałbym tylko przeżyć, przeżyłam. No i wygrałam. Cieszę się niezmiernie z tego faktu.
Jesteś sportsmenką, sportowcem, szczypiornistka, z sukcesami.
Czy z sukcesami? Za młodzieńczych lat może troszkę tych sukcesów było, ale nie były to aż takie ogromne sukcesy. Ja też jestem bardzo krytyczna wobec siebie i po prostu wiem, że mogłabym więcej.
Ja też.
<laughs> Ale zawsze chyba mogłam więcej.
No i na ile więcej? Do jakiego momentu dążysz, jeżeli chodzi o twoją karierę szczypiornistki?
Nie, już tak naprawdę do żadnego nie dążę, ponieważ pogodziłam się z realiami. Niestety, aby grać na przykład na najwyższym szczeblu, to po pierwsze trzeba być albo bardzo, bardzo, bardzo dobrym, albo też mieć znajomości, nie ukrywajmy, te znajomości bardzo dużo w życiu dają. Więc jest mi dobrze tak jak jest, ja mam naprawdę wspaniałą drużynę, wspaniałego trenera, wszyscy są wspaniali, pozdrawiam cały klub, polecam Legnicę, jeżeli chodzi o trenowanie piłki ręcznej i odżyłam w tej drużynie, ale też odżyłam trenując MMA, bo troszeczkę brakowało mi takich wolnych weekendów i tym podobne, a przy treningach MMA to ja sama sobie układam treningi pod swoje życie.
A nie MMA całkowicie jakby dostosowuję do swojego życia, więc to jest ta różnica, że na przykład już teraz mam wolne weekendy i mogę gdzieś wyjechać z moim narzeczonym, a nie tak jak mam zazwyczaj jak grałam w piłkę ręczną mecz w weekend i po prostu nigdzie nawet nie mogłam jechać, ponieważ mój chłopak też trenuje piłkę nożną i oboje mieliśmy mecz i widzieliśmy się na przykład tylko w niedzielę, bo jeszcze mamy jakby trochę taki związek na odległość. Mieszkamy obok siebie trochę daleko, w sensie od siebie daleko.
Ręka, noga, mózg, dobra, to...
Wytniemy.
<laughs> Wytniemy. Na jakiej pozycji byłaś, jeżeli chodzi o...
Prawe skrzydło, dlatego też może byłam taka szybka. <laughs> Nie no, żartuję. Ale tak, prawoskrzydłowa. Gram na prawo.
Czyli w ataku cały czas.
Nie, w piłce ręcznej gra się i w ataku, i w obronie. Każdy cały czas.
Grałam kiedyś i nawet na zawody mnie wysyłali, ale to było bardzo, bardzo...
Można też jakby, można zmieniać jakby pozycję, żeby na przykład inna dziewczyna za ciebie grała w obronie, ale ty siedzisz w tym momencie na ławce i się tak cały czas zmieniacie, ale zazwyczaj każdy gra w ataku i w obronie.
Jako dzieciaka.
Po prostu.
Ja jeszcze stałam na bramce.
A, na bramce? Nie, to ja na bramce chyba nigdy bym nie stała. Chociaż teraz jestem taka już trochę bardziej odporna na ciosy, więc myślę, że piłka mi też nie straszna.
Ja byłam zawsze zdziwiona, bo ja byłam zawsze filigranowa, drobna i stawiali mnie na bramce, a tam takie dziewczyny wielkie, jak leciały na mnie z tą piłką, obrywałam bardzo.
Będąc szczerym, może byłaś najsłabsza w drużynie, bo zazwyczaj najsłabsze osoby wysyła się na bramkę, żeby coś tam z nich było, tak.
Tak?
<laughs> Dosłownie tak jest, albo na koło, żeby później im nie podawać.
Ale ja byłam i tu, i tu.
I...
Na zmianę.
A, dobra. No to w sumie...
Bo nie przypuszczałam bramek właśnie zawsze.
To chyba składu nie miałyście za...
Szybka byłam po prostu.
Dobra, to gratuluję w takim razie. Nie, piłka ręczna też fajny sport, MMA też. Bardzo lubię.
Sport jest w ogóle bardzo fajny.
Tak, ja właśnie staram się w mediach społecznościowych promować sport, głównie i właśnie takie zdrowe odżywianie i tym podobne. No, więc taki jest mój cel w internecie. Nie pokazywanie dupy i cycków. <laughs>
Stąd świetna dupa i cycki, bo właśnie sport jest uprawiany i coś za coś, no umówmy się, bo jeżeli się nie uprawia tego sportu, to te cycki, ta dupa, no nie są takie fajne, prawda?
No, cycki zależą akurat od genetyki, ale pośladki tak. Pośladki można fajne sobie wyrobić na siłowni na przykład.
No w sumie, ale zawsze to ciałko jest jędrniejsze, jeżeli się uprawia sport.
Tak, ciało jest jędrniejsze, na pewno tego celulitu jest mniej. Rozstępy wiadomo mogą się pojawiać, nawet jak mięśnie rosną, to skóra się naciąga, to na przykład ja kiedy zbudowałam poślad, to mi się takie duże rozstępy na pośladach pojawiły, ale też nie uważam, aby to było coś złego.
I jeżeli wracając do konferencji prasowej, powiedz mi, czy twoja przeciwniczka, był taki moment, że zaskoczyła cię czymś, zapaliło ci się światełko?
Zaskoczyła mnie prezentem, który trzymam tutaj. Przed chwilą je nosiłam, ale już tutaj mi się gdzieś zaplątały w telefon i w plakietkę. Super.
Ale spodobał ci się prezent?
Tak, spodobał, cały czas noszę i wszyscy mówią mi, że pasuje do tego stroju, więc idealnie trafiła. Chociaż na początku byłam taka poirytowana, że co się w ogóle dzieje i wcześniej mi jakby gratulowała tego, że wygrałam, a teraz mówi, że uciekałam i że ma nadzieję, że nie będę uciekała. No kurde, jak tak można? Czyżby Marty Renzi jest dwulicowa? <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, nie mam jej tego za złe, wiadomo, trzeba coś poddymić, żeby było śmiesznie, więc było śmiesznie. Ale zdziwiłam się bardzo.
Nie boisz się, że będzie knockout, że zniszczą ci twarz, twoja przeciwniczka?
Nie, u kobiet ciężko o nokaut, co ty? Nie, nigdy w życiu. Nie, nie boję się o nokaut. Bardziej na miejscu mojej przeciwniczki bym się bała, że to ja ją znokautuję. Wiesz, piłkę ręczną się grało, to torpeda jest. <laughs>
Chciałabym, żebyś pokazała biceps, ale widzę, że jest kawał.
No, na Instagramie więcej tego. Nie tylko.
Ja też trochę mam, jestem chuda, ale byk.
No, a powiem ci, że ja nigdy nie miałam w ogóle takiego genu do bicepsów.
Do mięśni w ogóle?
Nie, na przykład nogi jakby miałam zawsze takie, że bardzo szybko budowałam te mięśnie, a z bicepsem i ogólnie z górą było bardzo ciężko.
To do bicepsu? Ja miałam podobnie.
No, bo to trzeba mieć też predyspozycje genetyczne do pewnych partii jakby ciała. Tak samo to, że ja na przykład nie mam talii, no to wiadomo jest uwarunkowane genetycznie. I ja mimo tego, że trenowałam piłkę ręczną, to zawsze każdy się śmiał, że nie potrafię się podciągnąć, zrobić poprawnie pompki, ale zaczęłam chodzić na siłownię i faktycznie jak regularnie zaczęłam trenować górę ciała, to już ten biceps zaczął się też pojawiać i też zaczęłam no, chociażby robić pompki.
Zresztą ostatnio wyczytałam, że podczas medytacji zmienia się, jest nawet prawdopodobieństwo zmiany genetyki. Mnie to bardzo ciekawi, to jest bo są badania robione nad tym naukowe.
Nie znam.
Mnie to właśnie bardzo ciekawi, do czego to w ogóle dąży i jak nasz mózg jest w stanie kierować również naszym ciałem, oprócz tego naszych
Na pewno bardzo, bo właśnie w mojej poprzedniej walce to głowa mi zagrała, a mojej przeciwniczce nie zagrała, a nie umiejętności, bo tych umiejętności MMA nie miałam, to ona miała umiejętności, ale po prostu głowa jej nie zagrała, więc myślę, że głowa ma ogromny wpływ na to, jak nasze ciało się zachowuje.
i genetyką. A genetyka? To jest bardzo ciekawy temat.
Nie wiem, nie znam tego tematu w ogóle, jeżeli chodzi o medytację, a genetykę, to takie trochę clickbait mi się wydaje, ale nie chcę też negować, bo nie widziałam żadnych badań, nie czytałam, możesz podesłać link. <laughs>
Podeślę, tylko muszę to znaleźć, bo ja zawsze chłonę takie rzeczy, a później tylko przewijam, przewijam, przewijam. Ale to jest bardzo ciekawe rzeczywiście, żeby dalej to puścić w świat. Ale się rozgadałyśmy, bo o tym sporcie można rozmawiać godzinami.
Ja zawsze po prostu gadam, gadam, gadam. Zauważyłam, że każdy ma takie krótkie wywiady, a ja oczywiście jak zawsze się rozgadam i gadam za dużo i czasami się powtarzam, ale no taki już mój urok. Jestem gaduła.
Ja też. To się dobrałyśmy. Myślę, że na dzisiaj skończymy naszą rozmowę o sporcie, ale na pewno będziemy promować dzielnie, bo rzeczywiście fajna sprawa.
O sporcie, tak. Fajna sprawa.
Dobrze się czuje człowiek.
Tak, to jest w ogóle całkowicie inne funkcjonowanie. Co innego jak wstaniesz na przykład, nie wiem, na to jakiejś racjonalnej godzinie, nie mówię już o jakiejś takiej bardzo wczesnej, ale takiej w porządku dla ciebie porze, bo dla każdego inna pora wstawania jest okej. I pójdziesz na przykład zrobić ten trening, to jednak później ten dzień całkowicie inaczej wygląda niż jak leżysz w tym łóżku, przeglądasz te media społecznościowe do wieczora i tak naprawdę przez cały dzień nic nie robisz, więc sport jest super, uprawiajcie sport. <laughs>
No jest super i po oktagonie można pobiegać sprintem.
Tak, można uciekać zawsze. No, jak was ktoś złapie w ciemnym zaułku, to możecie uciekać. <laughs> Nie, no żartuję oczywiście. Ale nie, naprawdę sport jest super, a jest tyle tych form sportu i różnych aktywności, że jest w czym wybierać.
Wiki, dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Następnym razem przejdziemy do konkretu, bo się dzisiaj rozgadałyśmy.
Dobra.